Pani M zniknęła.
Co teraz zrobimy?
Nie wiem, ale zniknęła.
Aha, no to powiedzmy innym.
Ej, dziewczyny, pani M zniknęła.
Co, pani M?
Yeah. Yeah.
W poprzednim odcinku Detektywów na topie nastąpił niespodziewany zwrot akcji. Pani M zaginęła w niewyjaśnionych okolicznościach i ta informacja akurat nie okazała się plotką. Detektywi na topie otrzymali cios w samo serce, jednak po początkowym wstrząsie niezwłocznie przystąpili do akcji poszukiwawczej, która póki co wygląda nieco chaotycznie. Czy pani M się odnajdzie? Czy sprawca zostanie wykryty? Czy podjęte działania przyniosą oczekiwany sukces? Nie mogę wam powiedzieć, choć, jak się domyślacie, znam odpowiedź.
Kiedy on przyjdzie? To jest nasz informator.
Powinien być za 5 minut.
No powinien przyjść, to jest nasz informator w końcu.
Czwartek, godzina 9 czasu polskiego, samochód osobowy na parkingu jednej z wolskich szkół. Detektywi oczekują na swojego informatora incognito.
O, siema.
No, witajcie.
Masz coś?
Wiem mało, ale wiem, że trzeba szukać wśród nauczycieli.
No dobra.
Postarajmy się.
Chcecie na koszt firmy? Chusteczki.
O, dzięki.
Dzięki.
Niespodziewanie w samochodzie detektywów pojawia się kolejny informator zatroskany o los pani M.
Ej, bo pani z M zniknęła, co nie?
No.
To może byśmy sprawdzili wszystko. Dosłownie wszystko, czyli bagażnik na przykład.
No dobra.
Dobra, dawajcie.
No to do bagażnika.
Nie no, ten to nam się nie przyda.
Detektywi, idąc tyłem do kamery w zwolnionym tempie, rozmyślają nad wskazówką pierwszego informatora, a także trochę nad tajemniczą postacią w bagażniku. Nie wiedzą, że był nią inny detektyw prowadzący już obserwację z ukrycia na własną rękę. Choć nie wiadomo, dlaczego akurat w bagażniku. Tymczasem, mimo slow motion, czas uciekał.
Jak to był ten typ w ogóle w bagażniku?
Hej, pani M zniknęła.
No wiemy, nic nie mamy.
Znaleźliśmy tylko jakiegoś typa w bagażniku.
O, to fajnie.
Aha.
Detektywi postanawiają przeniknąć w szeregi nauczycieli, pracując pod przykrywką. Liczą na wykrycie sprawcy zaginięcia pani M. Aby uwiarygodnić swoje nowe tożsamości, udają się na szkolenie do Bronisławy w zakresie slangu starszych osób, czyli z ich punktu widzenia nauczycieli jednej z wolskich szkół.
Dobra, teraz powtórzcie. Klawo. Klawo! Proszę ja ciebie.
Proszę ja ciebie.
Byłem na CPN-ie.
Byłem na CPN-ie.
Teraz jest zdanie klawo. Proszę ja ciebie. Byłem na CPN-ie. Powtórzcie.
Klawo, proszę ja ciebie.
Dobra, teraz jeszcze raz, tylko wszyscy w tym samym tempie.
Aha. Klawo, proszę ja ciebie. Byłem na CPN-ie.
Dobrze.
Po morderczym całonocnym szkoleniu z Bronisławą w bibliotece szkolnej, detektywi Proszę ja was rozpoczynają działania operacyjne, wtapiając się w środowisko nauczycieli.
Portret pamięciowy pani M. Jak żywa, proszę to odwzorować.
Ej, w ogóle znasz tego nauczyciela? Nie, nie wiem, kto to jest, chyba jakiś nowy nauczyciel od plastyki.
Ej, z tyłu, ty! Nie śmieszuj tak, bo powiedz, co ciebie tak śmieszy, to się pośmiejemy razem.
Równolegle trwała dramatyczna akcja poszukiwawcza, w którą zaangażował się nawet były dealer papieru toaletowego, poddany resocjalizacji, obecnie handlarz chusteczkami higienicznymi. Wyznaczył on nawet nagrodę za wskazanie miejsca pobytu pani M.
Tymczasem do akcji wkroczył detektyw Pączek.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Zbiórka!
No, odsuńcie się.
Dzień dobry! Dobrze, to robicie 10 okrążeń dookoła boiska.
Damn. Yeah.
Ruchy! Ruchy, ruchy, dopiero 9! Ruchy! Dlaczego? No ruchy, ruchy, no!
Yeah. Yeah.
Jednocześnie do działań przyłącza się kolejna para detektywów, Georgia i Fredka. Umiejętnie wcielając się w rolę pracownic sekretariatu, chcą potajemnie dostać się do akt osobowych pani M, a także podstemplować legitymację jednemu z uczniów.
Dobra, poszedł sobie, chodź.
Okej. Dobra.
Może w szafie będę.
Okej.
Jest coś.
Okej.
Wiedziałaś, że pani M była na podróży kosmicznej?
Co? Nie.
W tym miejscu warto też wspomnieć, że pani M ma także kurs płetwonurka oraz fakultet z zielarstwa i terapii roślinnych, czego nie ujawniła w aktach. W międzyczasie detektyw o pseudonimie Łysy ze względu na swój kolor włosów oraz niezwykłe podobieństwo umiejętnie kamufluje się jako nauczyciel hiszpańskiego.
Dobra, będziemy zaraz sprawdzać listę.
Proszę cię, Tito.
Bo my nie mamy teraz hiszpańskiego.
No bo proszę pana, my jesteśmy w czwartej klasie.
I mamy teraz polski.
Niestety operacja detektywa Łysego nie poszła po jego myśli, ponieważ pomylił klasy. Tymczasem specjaliści od cyberprzestępczości, Wystrzałowy Amigo i doktor Neonowy Pixel zapraszają detektywów na topie, aby przedstawić im swoje ustalenia w śledztwie.
Na podstawie monitoringu wytypowaliśmy ostatnie miejsce pobytu pani M. Dobrze, to najpierw była tutaj, potem tutaj, potem tutaj i tutaj.
<clears throat> Tak więc, ostatnio była widziana w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. I gdyby to wszystko połączyć, wyszedłby nam taki X. Czy pani M chciałaby nam coś przekazać? Jeżeli tak, to co?
Powoli kończy mi się czas i zapasy. Chciałabym Wam powiedzieć, że
To chyba jest jakaś ukryta wiadomość.
No, też mi się tak wydaje.
Całkiem możliwie.
Musimy działać.
Pani M została odnaleziona, a także zabezpieczona kocem termicznym w ostatnim możliwym momencie, dzięki współpracy wszystkich detektywów, a także pielęgniarki szkolnej. Jednak sprawca nigdy nie został wykryty i sprawa trafiła do archiwum X. Kto wie, może w przyszłości rozwój technik kryminalistycznych pozwoli ją rozwiązać. Póki co musi poczekać.
Nic z tym już nie zrobimy.
Nie, nic się nie da z tym zrobić.
Lepiej to schowajmy.
Ale narodził się kolejny detektyw. Poznajecie go?
Niestety informacja o odnalezieniu pani M nie do wszystkich dotarła na czas. Tak było w przypadku detektywa prowadzącego obserwację na własną rękę w bagażniku samochodu. Na szczęście i on się zorientował.
Damn. Yeah. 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 Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Uśmiechaj się. Rozglądaj.
Szczęka mnie boli, szybciej.
Bartek jest za niski na kółko, nie? Go nie widać.
Hola, chiquitas.
Boże, oni pobiegli naprawdę dookoła tego boiska.
Nie.
Akcja.
10 okrążeń do
Yeah.